Słyszysz swoją komórkę, ale dzwonek jest jakiś dziwny, inny niż ustawiałeś. Ktokolwiek to jest, natychmiast się rozłącza. Pewnie pomyłka. Spoglądasz na ekran swojego telefonu. Wyświetla się na nim wiadomość o nieodebranym połączeniu i wiadomości na poczcie głosowej. Naciskasz przycisk, chcąc odsłuchać tę wiadomość. Przykładasz telefon do ucha. Nagle słyszysz w słuchawce przeraźliwy krzyk. Krzyk bólu. Odrzucasz telefon na drugą stronę pokoju, ale nadal słyszysz ten krzyk. Kiedy w końcu podnosisz telefon, aby zobaczyć, od kogo przesyła wiadomość, nagle rozpoznajesz, czyj głos tak przeraźliwie krzyczał. To był twój głos. Jeśli creepypasta ci się podobała, zasubskrybuj kanał. Jeśli już to robisz, zostaw łapkę w górę i pozostaw po sobie komentarz, czy creepypasta ci się podobała.